Tato, tato, tato.
Co?
Nie.
To nie.
Michał, chodź no tutaj, Michał.
Tu chodź.
Chodź no tutaj, chodź. Michał.
Misiek, chodź, jabłka będziemy zrywać.
Chodź tu. Chodź no tutaj.
Chodź tam do dziadka.
Szybko.
Patrz, jak możesz jabłka zrywać. Tutaj, tutaj, tutaj wiszą.
Zrywaj jabłko tu, patrz tu. Zrywaj jabłko tutaj do torby.
I dziadkowi do torby, no. Chwytaj dobrze.
Trzeba od, od, tak odlamać.
Daj, ja ci przytrzymam winogron, o.
Tak o, o. Odlamać trzeba, widzisz. Dwoma rękami. Nie? Nie da, nie da.
No, już się nazrywam.
Ju.
Tutaj.
Rzucaj dziadkowi. Dawaj następne.
Widzisz, ludzie.
Zrywaj następne.
Ty bierz z tej gałązi rwi.
O, widzisz? I dziadkowi do torby.
Bierz sam zerwij się.
I dziadkowi do, do torby daj. Michał.
Dobra.
Jeszcze masz tutaj dwa. Popatrz. Tutaj jeszcze te dwa zerwij. Tak jest. I dziadkowi do torby. Masz jeszcze jedno. Trzymasz? Dwoma rękoma ich chwyć. Tak jest. Och, mocno. O, dobrze. O, lecę.
No już wyjrzałeś. Zobacz na, na jabłoni gnidą, proszę.
No, miło nam jest.
Jeju. Tu jeszcze.
Co jeszcze? Tam są jeszcze jabłka, misiek?
Tak, tak, są. Dawaj tu owoc.